Mówię wam, módlcie się, módlcie się. Jakże piękne są moje dzieci klęczące i zanoszące prośby. Nie bójcie się, ja jestem z wami. Maryja Objawienia Saint-Falin. 9 lipca, niedziela.
Witam Was, moi drodzy, już dzisiaj nie w dwójka z naszą wnuczką, która ma na imię
Hania.
I będziemy teraz wspólnie dzielić się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
I słowo zostało zapisane w poniedziałek 7 czerwca 2004 roku.
Cały Twój czas powinien należeć do mnie. Jeśli pragniesz poznawać mnie coraz głębiej i żyć moją miłością coraz intensywniej. Poznawać przez obcowanie ze mną i dzielić moje pragnienia i czyny. W miłości nie może być czasu wydzielanego, fragmentycznego, dozowanego. Albo kochasz i jesteś cała i zawsze dla mnie, albo nie kochasz mnie, tylko siebie i swoje aktualne upodobania. Miłość nie znosi oddzielenia serc, pragnień, bo dąży do zjednoczenia coraz głębszego i wszechogarniającego, tak jak powiedziałem, całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił. Wyrazem tego jest oddanie na ślepo, na przepadłe z radosnym Jezu, ufam Tobie. To rodzi błogosławione owoce, poczucie bezpieczeństwa, pokój i radość. Oto niebo tu już na ziemi, bez względu na wydarzenia zewnętrzne i samopoczucie fizyczne. Z Ewangelii Łukasza, 18 rozdział, 22 wers.
Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną.
Kropka. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie. Życzymy dobrej, radosnej niedzieli. Pozdrawiamy. Przemek, Marny Pyłek
Bogusia, żona Przemka.
I Hania, tatka Przemka i babci Bogusi wnuczka. Z Panem Bogiem i z Aniołkiem i z Elsą.
i
I z Antosiem.
A kto to jest Antoś?
Mój braciszek.
A ile ma lat?
Roczek.
A, malutki jest, tak?
2 miesiące.
2 miesiące ma.
No to prawie roczek, tak?
Roczek.
No i dobrze, niech będzie roczek. To pozdrawiamy. Pa, pa!
Pa.